Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dziś banalnie prosty mazurek czekoladowo-orzechowy z masą, która w smaku przypomina czekoladowy marcepan i jest obłędnie wciągająca i pyszna. Na kruchym, cieniutkim spodzie, również banalnie prostym, u mnie bez klasycznej mąki, więc mazurek jest niskowęglowodanowy, ale spokojnie można zrobić klasyczne ciasto, do którego oczywiście też dam przepis. Jeśli przebitki wzbudzają Twoje zainteresowanie, wciśnij pod filmem kciuk w górę i od razu zasubskrybuj kanał, by mieć dostęp do nowych przepisów. Wciskając dzwoneczek przy subskrybuj otrzymasz bezpłatne powiadomienie, gdy tylko wstawię coś nowego i pysznego. Czysta korzyść, a dla mnie to też znak, że doceniasz moją pracę, więc dużo to dla mnie znaczy i z góry pięknie dziękuję. Na końcu filmu życzenia wielkanocne, więc proszę zostań do końca, bo chciałabym je Tobie złożyć. No i co? Zaczynamy! Przepis i składniki jak zawsze na w w w kropka skutecznie kropka t v, a my przechodzimy do kuchni. Piekarnik rozgrzewam do stu siedemdziesięciu stopni Celsjusza. Jeśli decyduję się na tradycyjne ciasto, czyli zwykła mąka, to natłuszczam dno i brzegi formy do tarty. W przypadku dzisiejszego ciasta też można, ale nie natłuszczam. Zimne masło pięćdziesiąt gramów. Kroję w mniejsze kawałki i odstawiam na chwilę na bok. Do blendera wbijam dwa całe jajka, dodaję jedną łyżkę oliwy i krótko blenduję, łącząc składniki. Następnie dodaję sto gramów mąki kokosowej, to jest trzy czwarte kubka o pojemności trzysta mililitrów. Jeśli nie macie wagi, to tak to wygląda wizualnie. Najlepiej jednak zważyć. Dodaję jedną czwartą łyżeczki soli i krótko blenduję. No i na koniec dokładam tu pokrojone zimne masło i blenduję, aż ciasto utworzy kruszonkę. Spokojnie, ze względu na użytą mąkę, to właściwa konsystencja tego ciasta. No i przekładam do formy. Ja biorę taką formę do tarty dwadzieścia cztery centymetry średnica i ma wyjmowane dno, więc łatwiej będzie mi wyjąć po upieczeniu. Oczywiście można skorzystać z takiego naczynia, jakie macie, byleby mniej więcej wielkością odpowiadało. Tak to wygląda. Wylepiam ciastem dno i brzegi. Ja, jak widzicie, zaczynam od brzegów, podciągając je na taką wysokość, jaką chcę uzyskać. A następnie równą, cieniutką warstwą wylepiam dno formy, starannie łącząc ten spód z brzegami, zlepiając je przy brzegach tak, by ciasto wypełniło formę bardzo szczelnie i bez prześwitów. Pomagam sobie czystymi dłońmi i zwilżoną w wodzie łyżką lub na przykład wałkiem jakimś mniejszym, bądź kubkiem. No i tak to wygląda. Piękne, gładziutkie, cieniutkie. Ważne, żeby miało równą grubość na całym dnie i gotowe nakłuwam widelcem. I tak przygotowany spód do tarty wstawiam teraz do rozgrzanego piekarnika i podpiekam w stu siedemdziesięciu stopniach Celsjusza przez piętnaście minut, aż ciasto przeschnie i lekko się zezłoci. To już upieczone, pachnie przyjemnie kokosowo, ale tak niedominująco, jest w punkt. Wyjmuję i zostawiam do ostudzenia. No a w międzyczasie, gdy ciasto się piecze, a potem stygnie, szykuję masę orzechową, co pokażę właśnie teraz. Orzechy mielę z pomocą maszynki do mielenia lub siekam blenderem. Mają być mocno rozdrobnione i takie oleiste. Ja dziś korzystam z blendera, bo znam go i wiem, że mi się nie przegrzeje, ale blenduję na trzy tury, właśnie po to, żeby go nie przegrzać. Jeśli macie blender wysokoobrotowy, to polecam, wtedy można blendować na raz, taki blender spokojnie da radę. Ja mam i zwykle z niego korzystam, ale w tym filmie chcę pokazać, że można zadziałać również zwykłymi sprzętami typu blender czy maszynka do mielenia.
W blenderze wkładam wszystkie składniki na raz i blenduję. W przypadku maszynki mielę orzechy i czekoladę, po czym dodaję resztę składników i starannie mieszam w misce. Czyli wkładam trzysta do trzystu pięćdziesięciu gramów migdałów, sto gramów ciemnej czekolady, cztery łyżki erytrytolu, można wziąć zwykły cukier oraz sto pięćdziesiąt do dwieście gramów mleka, zwykłe lub roślinne, na przykład migdałowe. I ja najpierw blenduję orzechy z czekoladą, po czym dodaję mleko. Kiedy czuję, że blender robi się gorący, przerywam i zostawiam, aż ostygnie, po czym kontynuuję, aż masa zrobi się taka jak marcepan. Ona ma być gęsta, tak na tyle, żeby dała się rozsmarować. W blenderze wysokoobrotowym i w maszynce do mielenia idzie to oczywiście szybciej, bo rozdrabniam wszystko na jeden raz, ale tak naprawdę idzie to raz dwa. Ja to opisuję tu tak dość szczegółowo, bo nie wiem, jakie macie sprzęty i z jakich będziecie korzystać. Gotowa masa wygląda tak, gęsta, smarowna. Ja nie rozdrabniam jej na takie maziste masło, tylko właśnie na taką marcepanową konsystencję, bo jest super przyjemna do jedzenia wtedy. No, moja jest zdecydowanie gotowa, więc kończymy mazurka. Ciasto już przestygło. Gotową masę wykładam na przestudzone ciasto i rozsmarowuję, wyrównując z wierzchu. Starannie dociskam do brzegu i wyrównuję, wygładzam. No i na koniec dekoruję. U mnie ciemne, mocne kakao i płatki migdałowe, ale dekoracja jak zwykle totalnie według uznania. Można na przykład polać cienką warstwą roztopionej czekolady, też pysznie. Wtedy rozlewam po całości lub można też pisać świąteczne teksty, czy na przykład namalować jakieś wielkanocne czy wiosenne motywy. W masę można też wciskać orzechy czy bakalie, tworząc z nich dekorację ciasta. W najprostszej wersji po prostu przypruszam ciemnym, mocnym kakao z pomocą sitka po całości lub robiąc jakieś wzorki. U mnie wygląda to tak. Zostawiam teraz do zastygnięcia w temperaturze pokojowej bez przykrycia lub wstawiam do lodówki, póki się nie schłodzi i do czasu schłodzenia również bez przykrycia. Ta masa od razu nawilgotni też ciasto od spodu, powodując, że będzie przyjaźniejsze do krojenia. No i kiedy stężeje, wygląda tak, można kroić i podawać. Jak widzicie, ja ostrożnie wyjmuję tartę z formy. Forma z wyjmowanym dnem po prostu ustawiam na kubku, delikatnie podważam krawędzie, odsuwając je od brzegów ciasta, po czym zsuwam na blat, a mazurek przekładam na talerz do krojenia. Forma tradycyjna, czyli bez ruchomego spodu, po prostu delikatnie odsuwam brzegi ciasta od formy i kroję mazurek w formie. Ja zwykle kroję na dwanaście kawałków, bo to całkiem treściwy mazurek, ale na potrzeby filmu i zdjęcia ukroję troszkę większy trójkąt. I tak prezentuje się ciasto w przekroju. Jest przepyszny, lekko wilgotny, pełny w smaku, czekoladowo-marcepanowy. Ja przechowuję go w lodówce, ale myślę, że z tą masą może stać nawet kilka dni w temperaturze pokojowej. Spokojnie można go zatem przygotować kilka dni wcześniej. Mam nadzieję, że przepis się przyda i że wkrótce z niego skorzystasz. Przepis pisany, składniki i precyzyjny opis znajdziesz jak zawsze na blogu Skutecznie T V, link jak zawsze w informacjach pod filmem, podobnie jak lista składników. Kochani, korzystając z okazji życzę radosnych, spokojnych i rodzinnych świąt wielkanocnych. Oby były takie, o jakich marzycie i jakich potrzebujecie. To kanał kulinarny, więc w same święta tu wchodzić nie będę, ale niech ten czas będzie też smaczny i wartościowy odżywczo. A ponad kulinarnie wysyłam Wam mnóstwo miłości, życząc spokoju, zaufania, akceptacji i radości w sercach. Smakowitych świąt, wspaniałego czasu i do zobaczenia po świętach.